Witam serdecznie na moim kanale po raz kolejny. Z tej strony Paweł Mrozowski. Jesteśmy akurat w, po raz kolejny w pięknym mieście moim, jakim jest Toruń. Jesteśmy na bulwarze filadelfijskim. Za nami mamy <laughs> piękny, wyremontowany most i tutaj akurat mi się nasuwa taka śmieszna anegdotka, że po co mieszkać w kawalerce za dwieście tysięcy, jak można mieszkać <laughs> pod mostem za kilkanaście milionów. A tak poważnie jestem dzisiaj po to, aby opowiedzieć Wam o kolejnej naszej inwestycji na Bydgoskim Przedmieściu. Także zapraszam. Kolejna kamienica, o której właśnie będzie dzisiaj mowa, znowu ma dość ciekawą historię zakupową. Odkryłem ją, szczerze mówiąc, całkiem, całkiem przypadkowo. Oglądałem jedno mieszkanie w kamienicy, w tej kamienicy. Umówiłem się z panią konserwatorką na to, żeby poustalać, co by można było, czego by nie można było zrobić podczas remontu. Z racji tego, że przyszedłem trochę przed czasem, zobaczyłem fajny, fajny tunel, więc stwierdziłem sobie, że wejdę na, na to podwórko przez ten tunel. No i wtedy akurat zobaczyłem, zobaczyłem ten budynek, który, który od razu skradł moje serce. E, dowiedziałem się, kto jest właścicielem, no i rozpoczął się proces negocjacyjny. Szczerze mówiąc, trochę śmiać mi się chce z tego, co będę Wam teraz pokazywał, z tego względu, że pierwsza kamienica była po remoncie, druga kamienica no, była w stanie, jaki widzieliście na poprzednim filmiku. A tutaj jest budynek, który prawdopodobnie no, spowoduje, że się zaczniecie zastanawiać, co Wam ten chłop pokazał. Specjalnie Wam to chcę pokazać, żebyście zobaczyli, jak z przysłowiowego brzydkiego kaczątka można zrobić naprawdę, naprawdę świetną, świetną rzecz. Także co, zapraszam ze mną do obejrzenia na to miejsce. Jesteśmy już tutaj na miejscu. Bydgoska, Bydgoska dziewięćdziesiąt, piękna kamienica z czerwonej cegły. Co ciekawe, w rejestrze, w rejestrze zabytków. To jest właśnie ta, ten tunel, ta brama, o której, o której wspominałem. Praktycznie kamienica znajduje się przy, przy Parku Bydgoskim, także lokalizacja, lokalizacja naprawdę topowa. Przechodząc przez ten tunel, sami zobaczycie, jaki tutaj mamy naprawdę klimacik. Praktycznie, no, można powiedzieć, że w cudzysłowie powrót do, przyszło-, do przeszłości. Zapraszam, za mną.
<laughs> To jest właśnie ten moment, gdzie pewnie wielu się zastanawia, tak jak zresztą wspominałem wcześniej, gdzie ten chłop Was tutaj przyprowadził. Wygląda to jak wygląda, tak jak mówiłem zresztą wcześniej, no celowo Wam to też pokazuję, żebyście zobaczyli, co można zrobić z takiego budynku. Budynek ma trzysta osiemdziesiąt dziewięć metrów. Tutaj też będziemy dzielili, znaczy na chwilę obecną jest to budynek gospodarczy. Co ciekawe, x lat temu, dziesięć lat temu, tutaj była po prostu stajnia. E, tutaj była stajnia, my, a my z tej stajni po prostu zrobimy mieszkania. Zobaczymy jeszcze ile, bo jeszcze trwają negocjacje ze wspólnotą na temat ilości tych mieszkań, ale na pewno będą tutaj piękne dwupoziomowe mieszkania. To, co za mną jest, to, hmm, znaczy chodzi mi bardziej o te płyty O S B w tym momencie, to e, musieliśmy to tak zrobić z tego względu, że mieliśmy tutaj kłopot, no, z osobami bezdomnymi, które, którzy tutaj sobie jakieś, jakieś tam popijawki, popijawki urządzali, więc musieliśmy to też zabezpieczyć, żeby, żeby tutaj nie, nie, nie przychodziło szemrane towarzystwo. E, duży plus, bo ja jestem akurat osobą, która widzi plusy w minusach, jest to, że nie trzeba wymieniać stolarki tylko po, <laughs> okiennej, tylko trzeba ją po prostu wstawić, więc to akurat część roboty nam, część roboty nam odchodzi. E, zaczęliśmy tu, tutaj już jakieś drobne prace, no, zaizolowaliśmy fundamenty. E, też z racji tego, że jeszcze nie wiemy, ile będzie mieszkań, zrobiliśmy, e, zrobiliśmy wylewkę fundamentów w środku i po prostu poprowadzi-, poprowadziliśmy kanalizację. E, A ile będzie mieszkań, też wyjdzie w praniu. Tą kanalizację rozprowadziliśmy tak trochę na chybił trafił. Zawsze lepiej po prostu dwa trzy metry, dwa trzy metry po prostu się przekuć, niż po prostu od samego początku to robić od, od A do Z. Stolarkę okienną mamy już, mamy już zamówioną, kwestia pewnie hmm, z dwóch miesięcy, zanim, zanim tutaj zostanie wstawiona. Zaraz tutaj się zabieramy za pracę typu, typu piaskowanie cegły w środku, bo część cegły tutaj zostaje. W środku oczywiście, bo na zewnątrz zostaje cała cegła. Niestety albo istety nie można tutaj nawet tego budynku docieplać, z racji tego, że jest to ewidencja zabytków, a obszar, a budynek jest w obszarze, który jest wpisany do rejestru zabytków. Ale nawet jakby tutaj docieplenie zrobić budynku, no to nie ukrywam, że ten budynek po prostu stracił, straciłby, straciłby swój urok. Chodźcie, zapraszam Was do środka. No jak widzicie, część tutaj mamy rzeczy już, że tak powiem, zrobionych. Belki już akurat no, są powymieniane. Plusem dużym jest to, że nie trzeba skuwać tynków, więc, więc tutaj nam dość, dość dużo roboty, roboty już odchodzi. Jeśli chodzi o ściany działowe, no to ściany działowe chcemy po prostu zostawić w cegle, ją będziemy czyścić.
Piaskować, uzupełniać fugi. Jeśli chodzi o ściany główne nośne, to niestety nie będziemy mogli tutaj, znaczy to nie tak, że nie będziemy mogli, po prostu jakbyśmy je zostawili, to nie będzie spełniała, nie, nie będzie, nie będzie mieszkanie spełniało parametrów cieplnych, więc lepiej po prostu je do, docieplić od środka, więc, więc będziemy to musieli zrobić. Tutaj mamy taką bardzo, bardzo fajną, e, bardzo fajną ciekawostkę, ale to byśmy musieli tutaj z tej strony podejść, także chodźcie za mną. Ciekawostka w tym budynku jest taka, że na suficie mamy tak zwane stropy Kleina, takie półłuki ceglane. Tą cegłę oczywiście też będziemy piaskować, czyścić, fugi wydłubywać i kłaść nowe fugi. E, oczywiście między fugami też puścimy elektrykę. E, no i to będziemy zostawiali. No, powiem szczerze, że dużo mieszkań oglądam na rynku nieruchomości w Toruniu, ale takich mieszkań z takimi sufitami nie twierdzę, że nie ma, ale ja ani razu nie widziałem w ofercie sprzedażowej. Widziałem na, na Bookingu, na, wystawione na wynajem, ale akurat w ofercie sprzedażowej nie widziałem, więc myślę, że ktoś jak jest pasjonatem kamienic i pasjonatem tego typu klimatów, no to myślę, że myślę, że będzie to, będzie to nie lada gratka. Tutaj też będziemy mieli, w tym budynku będziemy też mieli, tak jak na poprzedniej inwestycji, mieszkania dwupoziomowe. Też już mamy zamówione schody, schody loftowe. Na drugim poziomie, ale to może Wam pokażę, jak będziemy na tym drugim poziomie się znajdowali. Także zapraszam do góry. <laughs> A żeby wejść na górę, mamy tutaj spe- specjalną drabinę, bo inaczej niestety nie wejdziemy. Także warunki ekstremalne. No ale co tam? Dobra, jakimś, jakimś cudem udało nam się wejść na górę. Eee, jak widzicie, jest tutaj taki klimacik, no typowo, typowo loftowy. Eee, dach mamy już też w sumie zrobiony. Kwestia tylko docieplenia tego dachu. Pewnie to zrobimy styropapą i w, jed, styropapą od zewnątrz i pewnie jeszcze to zrobimy od wewnątrz wełną. Eee, to jeszcze kwestia przemyślenia. Tutaj też chcemy na pewno zrobić, e, tak jak też zrobimy na poprzedniej inwestycji, klimatyzację, z tego względu, że wiadomo, no ostatnie piętro no też no, no ma swoje plusy i minusy. E, na pewno też, co tutaj zrobimy? E, zrobimy tak samo jak na dole. Jeśli chodzi o ściany, jeśli chodzi o ściany działowe, to zostanie, zostanie na pewno cegła. Chcemy też na pewno, jak już będzie Te ściany będziemy docieplać, to na pewno te belki będą wyeksponowane, ładnie, e, ładnie zaimpregnowane w jakimś fajnym kolorze, pewnie jakiś ciemny dąb. Żeby też takiego właśnie klimatu, klimatu loftowego, loftowego nabrać. Powiem szczerze, że e, tu akurat też mamy fajne podwórko, które no może nie do końca jest na chwilę obecną zagospodarowane, ale, ale jak my ten budynek zrobimy, już wiem, że e, już na tym etapie wiem, że wspólnota ma tutaj w planach zrobić coś fajnego, bo jest to naprawdę, naprawdę klimacik taki no, na zasadzie powrotu do przeszłości. Mamy tutaj też fajne, stare, zabytkowe schody, które też będą e, odrestaurowywane. Podobno, e, podobno identyczne albo bardzo podobne schody były, e, były na Krzywej Wieży, e, słynnej Krzywej Wieży w Toruniu, <laughs> która jeszcze o dziwo stoi. E, Co tu jeszcze mogę dodać? Może jeszcze pokażę Wam, e, jak to wygląda od strony, e, od strony, gdzie nie mamy jeszcze, <laughs> gdzie nie mamy jeszcze podłogi, bo to jest też dość ciekawy widok. Oczywiście jak dla kogo, ciekawy. E, tak to, tak to generalnie wygląda, wygląda z góry. E, Roboty, e, prace budowlane takie już grubsze zaczynamy tak na, tak na dobrą sprawę, tak na dobrą sprawę zaraz, także myślę, że, że kwestia, że kwestia dobrych kilku miesięcy, no chciałbym w tym roku zakończyć ten remont. To bardziej też jest kwestia tutaj kwestii formalnych, bo, bo jeśli chodzi o moce przerobowe, fizyczne, no to, to z tym akurat nie, nie powinniśmy mieć większego problemu, bardziej tutaj rozchodzą się kwestie urzędowe. No ale tak to, tak to wygląda. Nie ukrywam, że jest to akurat klimat typowy, który mi się podoba, e, jeden z ciekawszy, jeden, jeden z ciekawszych projektów, także myślę, że, e, myślę, że będzie dobrze.